Cześć! Ze mną jest Kwadrat. Przedstaw się ładnie.
Aj.
No przedstaw się! Bo spadniesz. Proszę się przedstawić.
Nie. E, Jestem kwadrat. E, zero, zero, dwa. Jej.
Najmądrzejszy gracz Minecraft. Dobra.
Kurde, tak.
Po, powiedz, <laughs> powiedz jak w to się gra. Opowiedz. Skróć ładnie.
Ale ja nie wiem.
Dobra. Patrz. W tej skrzynce masz, jab masz jabłka, tak?
Wow, mamy żelazo.
Masz jabłka masz w tej skrzynce, co nie?
Mogę zjeść? Daj jabłko.
Ja, ja wziąłem, nie masz już.
Ciasto, ciasto mamy.
No, nie, nie popsuj.
Popsuję drzewo.
O ty, ale progamer. Już wie jak się gra.
Ej, bo, bo wiesz co? Bo to drewno to chyba spadło.
Ja mam, ukradłem.
<laughs> Ty złodzieju.
Dobra, co tu jeszcze jest? Lawa, różne fajne rzeczy. Dobra.
Mam drewno.
A ja mam nasionka.
Fajnie.
Super. Ej, można jabłka upiec? Mam ognisko.
Nie, nie można.
Fajne ognisko. Ale się dymi.
Nie można jabłek upiec.
Śląsk. <laughs>
Co?
Dobra, trzeba sadzonkę zdobyć. Bo nie damy rady. O, jest, dobra, mam.
Mogę to drewno przerobić na deski?
Co?
Mogę to drewno przerobić na deski?
Tak, tak, tak. Yy. Ja zrobię crafting.
I teraz co mam zrobić?
Czy masz crafting już?
Mam już.
Mam? No to dobrze. Postaw. Tutaj. Obok ogniska.
No dobrze, bo spadniesz zaraz. No.
<laughs> Stawiaj dalej.
No nie ma go, kurde już.
E, podpaliłem się przez ciebie. No stawiaj.
Zepsułeś go.
Jak zepsułem?
No zepsułeś crafting, kurde.
To mi go daj.
Postawiłam i się zniszczył.
To daj mi go. To ja postawię.
Przesuń się. Przesuń się.
A, no poparzyłem się przez ciebie.
Masz.
O, jest.
A, jednak jest ten crafting.
Dobra, e, masz kilof? A masz drewno? Daj, daj drewno, daj drewno.
Nie. Tam jest.
W skrzynce? A jest.
Tak. Co będziemy robić?
Dobra. Pierwsze gdzie idziemy to chyba na statek, co?
Statek? Jest tu jakiś statek?
<laughs> Rozejrzyj się. Czy ty masz słaby render może? Ci później pomogę. Tu jest statek, piramida, domek z wieśniakiem.
Ja kurde nic nie widzę.
Warzywniak tam <laughs> jest.
Kurde, co jest? Czemu ja nic nie widzę?
Dobra, później ci naprawię. Trzeba zrobić generator.
Gdzie spadł?
Dirt spadł?
Tak, spadł.
Ty nieudaczniku. Nie zniszcz ciasta, no nie? O, trochę beka będzie. Ale na razie nie niszcz tego dirta, trzeba generator zrobić. Najważniejszą rzecz.
Mm.
Umiesz robić generator?
Yy,
Ej, żelazo!
kopiemy.
Nie kop, co ty robisz, nubasku, ty? No nie.
Więcej żelaza. I jeszcze więcej.
<laughs> Ale nubasek. Nie, nie, nie.
Nie jestem nubaskiem.
Okej, dobrze.
Przydupaskiem.
Nie, czemu to zakopujesz?
Ej, tu pod, spo- pod spodem chyba jest wszystko.
No nie, bo dirt spadnie.
Oj. Ej, bo ja zaraz spadnę, kurde.
Nic nie kop, mówiłem ci.
Dirtem.
Dobra. Generator. Zobacz, patrz już się.
Wow. Nigdy nie widziałam tego.
No, ty, by, ty byś nie umiała. Posuń się.
Ale ja nie mam kilofa.
Ja mam.
No to daj mi, ja będę kopać.
Dobra, kop, niewolniku. O, o! O, się poparzyłem. Z ciebie.
Trochę. A te zabrał mi.
<laughs> Niewolnik i Żyd.
No dlaczego to kradniesz?
<laughs>
Spadaj.
O ty.
Jesteś złodziejem.
Ej, to tam na dole coś jest.
No nie! Co?
Tam na dole coś jest.
Gdzie?
No tam na dole jak spadasz, to tam jest coś. Taka jakby platforma.
No dlaczego się spala? No, trapdoor albo coś.
A, dobra, to inżynieria na wysokim poziomie zaraz będzie. Ej, czemu zrobiłaś drugi crafting?
No bo właśnie jakoś przypadkowo... O, dzięki.
<laughs> Płacę ci brukiem. Dobra, zrobię ci ten trapdoor.
Zrobię sobie kilofek.
Ale to... Ej, nie, bo całe drewno zmarnuję. Czekaj, pomogę ci.
Się zrobiło. Czemu wszystko się spala? No kurde.
Nie umiesz łapać. Po prostu. Ej, drzewo urosło drugie.
To łap.
Dobra. Ja na przykład trzy, trzy złapałem. <laughs> Aż trzy wyrzuciłem.
Ja jeden. Ja jeden dopiero złapałam. Czajasz?
Dobra, zobacz. Mam topór wikinga.
Wow.
Ładny?
Brawo.
Samoróbka.
Dasz mi buzi?
Co?
Dasz mi buziaka?
Oczywiście. Proszę.
Ej, nie bij mnie.
Aż serduszka poleciały. <laughs>
No, tak mnie smoknąłeś w dupę, że aż poleciały, wiesz.
No nie, nieładnie tak mówić.
Jest nieładne.
Dobra, rób tam, nie masz praw.
Jestem ruda.
<laughs> Nie masz praw słowa. Mam więcej drewna, mogę ci zrobić tego trapdora teraz.
Jak ten trapdoor to się spali, lepiej zrób brukowe to coś.
Ej, czemu ten bruk wylatuje przez, przez tą dziurę?
No to tam postaw trapdora.
Dobrze.
Musisz żreć.
Co?
Czemu ona musi tu żreć?
Co, co, co musi kto?
Julka musi tu żreć.
A co ona je?
Nie wiem, czekoladę chyba.
<laughs> To jeszcze nie jest tłusty czwartek.
Czekoladę z gruszkami. Ej, jej się zaraz popsują zęby od tej czekolady. Wzięła pół czekolady takiej dużej.
Ej, dobra, to ja zacznę ten, wyspę powiększać. Daj kobla jak masz.
No to wiesz, że wróżka zębuszka nie istnieje?
Daj kobla. Daj kobla.
Proszę.
Daj kobla. Ej. Dużo daj. O, może być. Yy.
Nagrywa to się dalej?
Tak, tak, pewnie. Czemu miałoby się nie nagrywać? Yy, ale to jest grube.
Okej.
Zawsze jest tak na trzy, czy na cztery.
Jezu, to wszystko się kurde spala.
Nie wszystko tutaj przelatuje do tej dziury.
To też wiem.
Yy, ten.
Drzwi zamykaj, a nie.
<laughs>
Nagrywamy.
Właśnie, YouTube. <laughs> Dobra, to ja tu będę od spodu już kłaść. Takie początkowe.
Będziemy sławni.
Właśnie. I to i Bella.
Będzie milion subskrypcji będziemy mieli.
<laughs> Kurczę. Ciężka sytuacja.
Ej, bo cię wołają, kurde.
<laughs> Nie. Nie mam czasu.
Już się zmarnuje ten kilof, nie? Ale jeszcze się nie zmarnował. E, to, to co mam zrobić?
Pomóc mi.
O, wołają cię, Julka, musisz iść.
Czekaj. Muszę ładnie to zrobić. Pożyczę wodę na chwilę. Poczekaj trochę. O, o! O kurde! Ty nubasie!
No co ty zrobiłeś?
<laughs>
No i co ty zrobiłeś? Pożyczyłeś wodę, ta. Nie zauważyłam.
I co teraz?
Kurde, co my z tym zrobimy? Jest tu gdzieś jakiś y, sklep?
I co teraz?
Jest tu jakiś sklep z tym? Tym, z tym.
Kurde.
Kurde no. Nieładnie tak.
Nie zesraj się.
Dobra, trzeba cheaty, cheaty, magia cheatów trzeba. Dobra. Lawa już odnowiona. Teraz więcej się powtórzy.
Być razem.
Miejmy nadzieję, co nie? Przez ciebie.
Będziemy być razem.
<laughs> Co to za kloca wybudowałaś? <laughs>
Gdzie?
Tu, co to jest?
To jest statek piracki.
A, tam jest statek piracki. Bobo.
A ja nic nie widzę.
Nie spadnij.
No to budujemy się tam.
Bo, bobo ty, nie spadnij. Tam jest warzywniak.
To jedziemy do warzywniaka.
<laughs> Warzywniaka. I co, a co miałaś przy sobie?
Nic.
To dobrze. Dobra, to ja, czekaj.
Ja na shifcie spadałam, kurde.
To ja tu ogarnę jeszcze te płytki. Będziesz mogła kopać dalej.
Serio na shift. Ja nawet nie...
Cieszysz się?
Co?
Będziesz mogła dalej kopać.
Wingardium Leviosa.
<laughs> Dobra.
Lećmy w dół. Ej! To jest ten!
Co jest?
Tam jest... Tam jest... Yy, ten...
Ośmiornica?
Ośmiornica taka, taka, taka.
A co masz przy sobie?
Glow squid tam jest.
A co masz przy sobie?
Nic.
Okej.
Nic!
<laughs> To dobrze.
A ty wodę zabrałeś?
<laughs>
Tak czy nie? Bo ja już nie wiem.
Nie, wcale. <laughs> Ale dużo jest tych tam glow squidów. One się chyba tylko w nocy respią.
Chyba. I tu jest zombiak.
Dobra, tu zrobię jaskinię.
Nie.
Uga buga takie.
No nie. I rybka tu jest. I tu się ryby zarespią.
Bo tu może jest jakiś biom. Nie, to jest las. To nie wiem. Ej, drzewa wyrosły. Drzewa są.
Zbieraj je.
Zbierać drzewa? Dobrze. A czym zbierać? Rękami?
Możesz ręką.
Zbieram ręk... Zbieram drzewa siekierą.
A? No co ty nie powiesz?
Pani Kwadrat. <laughs> dwa tysiące dwadzieścia.
Ej, tam są chyba wszystkie potwory świata, kurde.
Skąd wiesz?
No bo widziałam.
Widziałaś?
Tak. Widziałam Slendermana, wiesz, Julka?
<laughs> O kurde.
Mhm. Ej, Krzysiu, weź tą wodę na górę, rzuć mi.
A ty jesteś tam na dole?
No? A co?
Co? Jak?
No zrzucaj ją już. Na górze w sumie.
Dobra. A jesteś, rzeczywiście. Płynie w dół.
Szybciej! Bo to kurde jest...
Dobra, ratuję cię. A ile masz tych y, glow... tego? Tego no...
Dwa.
Okej. Tuszu. Płyń do góry, szybko, szybko, szybko.
No dwa.
Ale pędzi.
<laughs>
<laughs>
Zaraz się utopię, kurde.
Ale torpeda.
Brz, mam trzy wody.
Trzy wody ma.
No trzy T, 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 T. T, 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 T.
Mam, mam trzy wody.
No, T. No, trzy T, no trzy takie coś.
W Afryce to jesteś bogaty. Bogaty człowiek byś był.
No daj mi wejść. No.
Czekaj.
A i idziemy do Wawrzynie, bo do wieśniaka.
Do warzywniaka?
<laughs>
Chcesz do warzywniaka iść? Nie no, do statku chodź.
Tak.
A statku le-, statek lepszy. Tutaj. Tutaj jest statek. Byś nie wiedziała. Czekaj, włożę te rzeczy do skrzynki, bo się boję. A, a ty, a ty? Kilof ci się skończył?
Nie.
Nie, nie skończył ci się. Jest tutaj dalej.
Mm.
<laughs> Do roboty.
Ja będę czekać na, będę czekać na liście.
Dobrze.
Mam trzy liście.
A tam włożyłem siekierę. A ja się kopię do statku. Znaczy się buduję. Kopię się do statku.
A czym się zbiera tort?
Co?
Czym się zbiera tort?
Tort? Ale po co chciałabyś zbierać tort?
No.
Czekaj.
No bo chciałabym go przełożyć na gdzieś indziej. Na takie fajniejsze miejsce.
Yy, ja się zje po prostu i tyle. Ale ty naprawdę tego statka nie widzisz?
Nie.
A teraz, teraz powinnaś widzieć. Chodź tutaj, gdzie ja jestem. Statek tutaj jest.
O! Widzę jakieś drzewo i statek.
Widzisz? Tu jest piramida obok.
Tak, teraz widzę. Widzę taki mały zarys. Ale tak to stamtąd nie widziałam w ogóle.
Jest jeszcze wyspa jakiegoś piasku. No. Jest taka mała z piasku, a tam jest większa z piasku. Piramida. Więc no.
Kurde.
Ej, czekaj. Piramida nie ma, nie ma skarbu chyba.
Słucham?
Albo trzeba bliżej podejść. Nie spadnij, proszę cię.
Lawa! Nie, bo lawę bym wywaliła. Bo ja zapomniałam, że to w ogóle lawa jest.
Dobra. Kopiemy żelazo.
Rozumiesz?
Okej.
Czajasz?
Uważaj na lawę.
Dobrze, że ona jest zamknięta. A, no tak, to jest lawa X D, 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 D.
O, kto to zżarł? <laughs>
Ja, ja musiałam trochę zjeść. O, to nie ja.
Gruby będziesz. Gruba będziesz.
Jestem dziewczyną.
Grubasku ty.
Przepraszam to sobie, jestem dziewczyną.
Gruby na bramkę. <laughs>
Nie zesraj się. O nie.
Kto tam się bu... No ale kobel jest w skrzynce, ej.
Ty to budowałeś z tego. Panda. Ja, ja chciałam się budować tym dirtem.
No nie no, dirtem się nie... O kurcze!
Dirtem.
Bym spłynął.
Słucham. Kto?
Ja.
Pluskit?
Czekaj. Dobra, już jest dobrze.
Mam, mam półtora staka.
Ale czego? Nie zrozumiałem pytania.
No, tych płytek.
A.
Przerobiłam całe kobelne.
No to dobrze. O, drzewo urosło znowu. Fajnie. Kurde, to drzewo się spali zaraz. Dobrze.
Włączamy ten. Klepnę.
O kurde, już dwadzieścia minut. Dobra, kończymy. Tam się jeszcze trochę powycina. <laughs> Chodź tutaj, pożegnaj się ładnie.
Idę, idę.
O kurde, ale prędkość. Chodź, chodź na tą główną wyspę.
Bią.
Chodź. Chciała się ładnie pożegnać. Do widzenia. <laughs> Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Bye, bye.
Pa, pa.